Serdecznie witamy, znajdujemy się przy Parku Gródek w Jaworznie. Jest majówka, na pewno będzie to świetny dzień. Serdecznie zapraszamy do oglądania. Piotrek, Sylwia, Łukasz
Pozdrawiamy.
i Rufik oczywiście, proszę bardzo.
Niesamowity wypad. Warto nas śledzić. Obserwujcie, lajkujcie.
Na razie. Właśnie tutaj mamy tablicę informacyjną. Zbiornik Wydra. 900 metrów, punkt widokowy 500 metrów. Arboretum w Jaworznie. Mapka zbiorników. Właśnie będziemy się kierować w kierunku zbiorników. Tu jeszcze pokażę z tej strony, tutaj jest parking przy samym wyjściu. Pogoda nam sprzyja, jak widać, nie pada deszcz.
Znajdujemy się przy następnej tablicy. Przyrodnicza ścieżka dydaktyczna. Co w murawie piszczy.
Dokładnie tak, jak widać na załączonym obrazku, fauna i flora, co w murawie piszczy, a więc możemy tutaj przekonać się o tym, czego dotyczą murawy ciepłolubne, swego rodzaju niesamowicie atrakcyjna atrakcja turystyczna. Jednakże chciałbym zwrócić również uwagę na zbiorowiska. Jest tutaj informacja a propos różnego rodzaju pagórów jaworznickich, które są na pewno takim zjawiskiem wartym zobaczenia, wartym przekonania się i wartym spróbowania. Dlatego zachęcamy tutaj, aby wybrać się w to miejsce i polecamy, aby po prostu przekonać się na własnej skórze, jak to wygląda.
Jak widać, znajdujemy się przy studni, która jest nieczynna, ale można sobie pokręcić elegancko w łonie natury. Na razie świetny dzień. Idziemy dalej zwiedzać. Właśnie dochodzimy do punktu widokowego. Proszę zwrócić uwagę, jakie mamy widoczki. Coś wspaniałego. Była to kopalnia dolomitów w Jaworznie Szczakowa.
Ale ładnie.
Teren został zalany.
Kolor ma to jezioro, nie?
No.
A to niektórzy się tutaj na linię spuszczają?
Tutaj chyba ponoć nie, bo tutaj są te skały sypkie, wiesz, bardzo.
Kciuk uniesiony do góry, jest dobrze.
No właśnie chciałem trochę powiedzieć o tym miejscu. Tutaj była wcześniej kopalnia dolomitów, zakład dolomitów w Jaworznie Szczakowej. Co się stało, że tutaj powstały zbiorniki właśnie w 1997 roku? Kopalnia przestała istnieć, właściwie zbankrutowała. Włączyli prąd i w kilkadziesiąt godzin zalało te tereny i powstały te zbiorniki. Obecnie znajduje się tu jedna z największych szkół nurkowych w Polsce. Naprawdę widoki mówią same za siebie. Proszę zobaczyć, jaka jest turkusowa woda w tych. Jest jeszcze drugie jezioro. Dlatego miejsce jest nazywane polskimi Malediwami czy Jaworzyńską Chorwacją. Warto tutaj przyjechać. Będziemy kręcić dalej.
Dzisiaj jest właśnie z nami Łukasz. Powiedz trochę parę słów o sobie.
Nazywam się Łukasz, prowadzę kanał na Facebooku Łukasz Szmelczerczyk, coach i doradca. Z wykształcenia jestem coachem. Zamieszczam filmiki właśnie o tematyce filozoficzno-coachingowej. Akurat tak się składa, że tutaj jesteśmy w Parku Gródek. Piękna sceneria, wspaniałe widowisko, wspaniała tutaj krwawy krajobraz. Tak się składa, że jest z nami tutaj piesek Rufik, który akurat no, jest na nowym terenie. Zachęcamy tutaj do wybrania się do tego parku. Jesteśmy właśnie tutaj ze Śląska. Jestem zdania, że Park Gródek, krajobraz, malownicza sceneria w wspaniały sposób komponuje się tutaj z województwem właśnie i polecamy jak najbardziej. Jest naprawdę fajnie. Bryza, która powoduje, że aż chce się żyć.
No, dziękujemy za rozmowę. Zapraszamy na kanał Łukasza. Dam linka pod spodem. Na razie trzymajcie się. Tutaj mamy różne tablice, ścieżki dydaktyczne modelu Układu Słonecznego. Można uzyskać dużo informacji na temat naszego układu. Prawie tutaj jest o Ziemi. Ziemia jest największą planetą Układu Słonecznego. 149,6 miliona kilometrów. Dość ciekawa informacja. Okres obiegu wokół Słońca wynosi 365 dni. To chyba każdy z nas wie. I 6 godzin. Okres obrotu wokół osi wynosi 23 godziny i 56 minut. Że ciekawe informacje. Jak Wam się tutaj podoba?
No piękny zakątek. Spokój, cisza.
Udanie tutaj siedzimy sobie, degustujemy.
Widoczki super, nie?
Ciepło, fajna atmosfera.
Widoki super.
Pokażę właśnie tutaj. Tutaj mamy kolejny punkt widokowy. Kolor wody jest wspaniały, turkusowy. Są zrobione takie pomościki. Sceneria wśród skał.
Z Katowic do Parku Gródek jest jedynie 30 km, około 30 km, że bardzo blisko, ale pomimo wszystko warto tu było przyjechać. Będziemy schodzić na dół, pokręcimy trochę dronem. Co, Ruficzek, podoba ci się? Co? Podoba ci się? No pewnie, że ci się podoba. Piesek też jest zadowolony, jak widać. Rufik się wybiega. Nasze maleństwo. Tutaj mamy kolejną informację. Przyrodnicza ścieżka dydaktyczna, co kryje się pod ziemią. Budowa geologiczna na terenie kamieniołomu Gródek, który jest położony w skrzydle Niecki Wilkoszyńskiej, w zachodniej części Garbu Ciężkowickiego. Niegdyś z tego obszaru pozyskiwano skały węglanowe. Były to dolomity zbudowane m.in. z minerału o tej samej nazwie, które można obserwować w omawianej odkrywce do dnia dzisiejszego. Właśnie tutaj widać z daleka nad zalewem, jak te skały się odsłaniają. Przy okazji można zobaczyć, jak wygląda budowa takich skał, jak się układają warstwy. Naprawdę ciekawa sprawa. Jak widać, świetnie jest to zagospodarowane. To są takie pomościki w wodzie. Przepiękna sceneria. Ludzie sobie odpoczywają, jest majówka, czyli ostatni dzień kwietnia, ale świetnie spędzana. Na pomościk nie będę wchodził, nie chce mi się ściągać butów. Proszę.
W miejscu bardzo urokliwe, nie?
Ciężko takie drugie spotkać. Jestem zdania, że warto tutaj chociażby dla tego miejsca, które jest tu umiejscowione, pojawić się. Warto mieć również na uwadze to, że przypomina to niejako pewien kanion. Jestem zdania, że polecam każdemu, żeby się tutaj zapoznał z tą okolicą.
Polskie Malediwy, nie? Czy Jaworzyńska Chorwacja, tak mówią właśnie o tym.
No, można tak ująć.
Ale woda jest czyściutka, właśnie nagrałem rybki niedawno, że polecamy, nie? Można zobaczyć, jaka jest czyściutka woda. Rybki sobie pływają. Może Łukasz tu bliżej podejść, pokazać.
Proszę, zobaczcie Państwo, ryby tutaj pływają.
A widoczki mówią same za siebie.
Widoczki naprawdę tutaj, taka okolica, skały, dolomity.
Skały, dolomity, jeziorko. Tak blisko, a świetne miejsce.
Coś niespotykanego.
Z ciekawostek jeszcze mogę dodać, że ten zbiornik prawie ma nazwę Orka. Z drugiej strony tam za niedługo pójdziemy. Jest zbiornik Wydra, gdzie szkoła nurkowania. Ciekawe miejsce, są tam zatopione koparki z okresu zalania. Mogę powiedzieć, że najbardziej cieszy nas to, że jest pogoda, że czuć już tą majówkę, żeby wszystko się już ułożyło na tym świecie, każdy tego pragnie. Życie jest piękne. Trzeba po prostu szukać tych pięknych miejsc, a jest ich wiele w Polsce i na świecie, i korzystać z życia. Taka jest moja filozofia. Ja lubię kręcić, każdy lubi co innego. Ważne, żeby znaleźć swoje hobby w życiu, co nam sprawi radość.
Może to by było na tyle moich wywodów. No właśnie dochodzimy do drugiego jeziorka o nazwie Wydra. Tutaj właśnie znajduje się miejsce dla płetwonurków, szkoła płetwonurków. Jeziorka obok siebie są bardzo blisko. Cała baza, jak widać z daleka.
Ale piękny kolor ma to jezioro, nie?
Ale można zwrócić uwagę na kolor wody.
Ale to bezpiecznie, żeby ten Rufik ci do wody nie leciał też. Krótko go trzymaj.
Polskie Malediwy.
Chodź tu, chodź tu.
Tutaj właśnie zostaje zatopione, zalane koparki, samochody. Głębokość dochodzi nawet do 18 metrów. Ale miejsce jest urocze naprawdę. W ogóle można powiedzieć, że cały teren jest świetnie zagospodarowany. Jeszcze raz pokażę. Widać dno jeziora. Rybki sobie pływają.
Tutaj mamy kolejny punkt widokowy. Tych punktów jest naokoło jeziorka parę. Można zobaczyć ten jeziorko, ten zalew z każdej strony. Fajnie, że można obejść to naokoło. Wśród natury i przyrody. Idziemy. Jak uważasz, warto tutaj przyjechać?
Myślę, że tak. Na pewno wyjazd warty uwiecznienia. Jestem zdania, że taka odskocznia od codzienności jest to swego rodzaju odprężenie od trudu czy tam obowiązków dnia codziennego. Warto w takim wypadku udać się do Parku Gródek. I jestem przekonany, że każda osoba, powtarzam, każda osoba, która tutaj się wybierze, dozna naprawdę fantastycznego przeżycia związanego z tym, że relaks i odprężenie pozwoli się odciąć od codzienności.
Wśród natury i przyrody, prawda?
Dokładnie tak, tak też sądzę.
Można się wyciszyć, a pogoda sprzyja na majówkę. Mi się wydaje, że
Majówka w Parku Gródek to dzień bez pobudek.
w tym, no, można tak powiedzieć. No i w tym klimatycznym miejscu kończymy naszą wycieczkę w Parku Gródek. Polecamy te miejsce blisko Jaworzna. Właściwie jest to dzielnica Jaworzna, Jaworzno-Szczakowa. Powiedzcie coś na ten temat jeszcze.
Urokliwe miejsce, pogoda dopisała. Ludzi dużo, ale warto tu przyjechać.
Ja natomiast chciałbym dodać, że ten park jest na swój sposób osobliwy i zawiera w sobie coś, taki pierwiastek prawdziwej natury i polecam każdemu, aby się tu pojawił, gdyż naprawdę warto.
Jeszcze na koniec chciałem podziękować Grażynce i Rysiowi, którzy polecili mi ten park. Serdecznie pozdrawiam. My również pozdrawiamy wszystkich. Prosimy o subskrypcję, łapeczki w górę. Do zobaczenia. Cześć, trzymajcie się.